No, tak jak wcześniej wspominałem, mm, okres wakacyjny, gdzieś były te, e, te urlopy, były też te wyjazdy, do tego mm, praca nad jakimiś szczegółami związane, związanymi z umową, e, bo tak naprawdę konkrety, na których bazowaliśmy, były bardzo szybko ustalone i była kwestia tylko dopieszczenia tego kontraktu. I to były gdzieś tam tematy, które faktycznie przeciągna, przeciągały się w czasie, ale e, tak miało być i, i, i tego, tego nie byliśmy w stanie w tamtym momencie przeskoczyć, bo um, każdy podchodził do tego bardzo profesjonalnie i nie chciał niczego obiecywać, niczego e, robić e, ponad stan, mm, więc to też było dla mnie bardzo ważne, bo to był dla mnie jasny sygnał, że podchodzimy do tematu bardzo e, rzetelnie i bardzo konkretnie, e, nie wychodząc przed szereg, e, nie błędów z, no, z tematami, które, które tak naprawdę mogłyby się nie sprawdzić, więc może to po prostu było z tym związane. Myślę, że na pewno było z tym związane, że, że było trzeba to dopieścić i, i po prostu trwało to troszkę dłużej.
Jakieś trzy cztery miesiące temu w podcaście zapytałem cię, czy stać cię na to, żeby e, powiedzieć właścicielom klubu, e, że zostajesz tutaj. Wygląda na to, że, że, że cię na to stać, czy też jak, jak, to, jak, jak wyglądały te rozmowy z właścicielami, gdybyś mógł e, jakieś ciekawostki uchylić, no bo jednak tutaj e, klubowi z pewnością zależało na tym, żeby, żebyś został i też zaraz będziemy pytać dalej o, o ten plan na przyszłość dotyczący zielonogórskiej młodzieży.
No, nie będę ukrywał, że od samego początku dałem też jasny sygnał, że chciałbym zostać w Zielonej Górze i chciałbym kontynuować e, swoją karierę e, w domu, mm, bo jest to dla mnie coś szczególnego, coś specjalnego i mm, myślę, że na każdym spotkaniu, gdzie, gdzie byli właściciele, gdzie była pani prezes, gdzie, gdzie był pan Sławek Kotylak podczas negocjacji, to wybrzmiewało z, od mojej osoby i to było jasne i klarowne. I myślę, że to też e, budowało odpowiednią relację. Ja też dałem jasny sygnał i jasną informację, że to nie tylko ja muszę chcieć, e, bo też to nie rozchodzi się o mnie, ale to właściciele, miasto, klub e, też e, fajnie jakby chcieli, żebym ja tutaj pozostał i myślę, że e, to gdzieś wybrzmiało już na, na, na początkowych spotkaniach, na początkowych etapach. Wiadomo, jeszcze kwestia mm, wizji trenera, bo wiemy, że trener a, szybko podpisał kontrakt i bardzo szybko ze mną porozmawiał, bo tak naprawdę ja z trenerem Miłoszewskim już odbyłem rozmowę w ten sam dzień, kiedy został ogłoszony. Jak tylko miał chwilę, to przedzwonił do mnie i e, umówił się ze mną na spotkanie, więc to też e, myślę, że byłem, wiadomo, Andy był pierwszy ogłoszony, ale gdzieś tam e, w rozmowie bardzo szybko uwzględniony u trenera, a, a teraz no, podpisuję <laughs> jeden z ostatnich, e, jako jeden z ostatnich, ale no tak miało być.
Dobra, pytamy właśnie o tę młodzież. Padło na konferencji prasowej, że tutaj jesteś jakby też ujęty w projekcie trzyletnim wdrażania do drużyny seniorskiej, a, a gdzieś tam zostało policzone, że na twoje transfery poświęciłeś ponad cztery tysiące kilometrów, bo wyjechałeś do Władysławowa, powrót do Zielonej Góry, potem Ostrów Wielkopolski, znowu powrót, Gdynia zdaje się, znowu powrót i, i, i ty ciągle gdzieś krążyłeś po tej Polsce. No ale co, Zielona Góra to jest numer jeden, tak? Na to wychodzi w tym momencie.
No myślę, że każdy mój wyjazd był e, z taką głową, że z zamysłem, że chcę wrócić do, do Zielonej Góry w końcu. E, wiadomo, były, e, były różne sytuacje, były różne czasy, mm, różni trenerzy, różne wizje, em, ale tak, faktycznie gdzieś, e, no to był proces, gdzie ja też nie ukrywam, że te różne miejsca przyczyniły się bardzo mocno do tego, do mojego rozwoju koszykarskiego, bo uważam, że mm, koszykarsko w Gdyni naprawdę bardzo dużo zyskałem.
Różni trenerzy.
E, później bardzo owocny okres, e, czy w Stargardzie, czy w Szczecinie. Mm, to był cały czas dla mnie, e, to była cały czas dla mnie ścieżka rozwoju, mm, i, i po prostu pewne rzeczy ma, tak mają po prostu być i, i, i tak w tym wypadku również było. E, teraz już nie będę mówił, że to jest kolejna próba e, funkcjonowania w zielonogórskim klubie, w zielonogórskim środowisku. E, Myślę, że poprzedni sezon mm, pokazał i dał mi przede wszystkim do zrozumienia, że to jest moje miejsce, że tutaj chcę grać i, i tutaj czuję się e, bardzo dobrze. E, Stąd myślę, że ten kontrakt, który został teraz podpisany na trzy lata, no tym bardziej mnie buduje i nie, nie zamierzam e, osiąść na tym, że, że to jest trzyletni kontrakt, tylko po prostu wykorzystać ten czas jak najlepiej i po-, pomóc w tym, dołożyć swoją jak najlepszą cegiełkę, aby e, pozwolić, pomóc odbudować e, to, co tutaj chcemy odbudować, gdzie, gdzie chcielibyśmy, żeby Zielonogórski Klub był i mam nadzieję, że, że przyczynię się do tego, że właśnie tak się będzie działo.
I ty zielonogórską młodzież jakby masz trochę, czy trochę, no pod opieką. Obserwujesz też tych dzieci, tutaj biega kilku uczestników te, twojego kampu. Co trzeba zrobić, w co trzeba włożyć najwięcej starań te, przez te najbliższe trzy lata?
U, to jest bardzo taki złożony, złożony temat. Faktycznie gdzieś e, próbuję poprzez nawet swój kamp, e, który na razie jest to e, jeden turnus w każde wakacje, e, gdzieś tam z wizją zarażania mm, koszykówką w taki bardzo pozytywny sposób, mm, bo uważam, że, że, że mój kamp, sposób prowadzenia tego kampu nowatorski tak naprawdę i z takim szczególnym podejściem Zdaję sobie sprawę, że w te pięć dni, gdzie, gdzie pracujemy z młodzieżą, nie zdziałamy cudów, ale dla mnie najważniejsze, że piątkowy dzień, e, gdzie, gdzie kończymy całe wydarzenie, są olbrzymie uśmiechy od ucha do ucha u każdego dzieciaka, u każdego rodzica. Mamy bardzo fajny feedback e, od, od uczestników, od rodziców, co jest bardzo budujące, jeszcze bardziej e, napędzające, ale trzeba też liczyć e, siły na zamiary, bo jednak te możliwości związane e, z organizacją nawet i kolejnych e, turnusów, czy, czy może czegoś innego, coś jeszcze, czegoś bardziej specjalnego, to na dzisiaj jest jednak bardziej e, ograniczony ze względu na to, że nadal jestem e, zawodowym sportowcem i też muszę myśleć o sobie, muszę myśleć o, o rodzinie i ten czas troszkę jest jednak ograniczony. Stąd też e, wizja e, tutaj połączenia tego z S K M-em. Też przeszedłem przez wszystkie szczeble te, te młodzieżowe, um, od tak naprawdę młodzika po, po, po juniora starszego, po granie e, w trzeciej lidze, jak byłem młodzieżowcem, w drugiej, w pierwszej, tak naprawdę każdy szczebel e, przebrnąłem, do tego kadry narodowe, mm, więc troszkę tego, tego chleba z różnych piec, z pieców zjadłem, zobaczyłem i, i myślę, że tutaj e, chodzi też właśnie o to, żebym mógł podzielić się swoimi spostrzeżeniami, swoimi odczuciami związanymi z koszykówką młodzieżową, z rozwojem, bo uważam, że mamy naprawdę tutaj w Zielonej Górze świetne warunki, duże możliwości, tylko po prostu gdzieś tam musimy mieć spójną wizję na to wszystko i, i, i plan, który, który będziemy realizować i, i pozwolimy po prostu dzieciom stworzyć takie warunki, żeby one mogły, to też dużo będzie zależało od nich oczywiście, bo, bo jedno jest stworzyć warunki, ale drugie też mieć dzieci, które mają otwarte głowy i przede wszystkim ten zadzior do, do tego, żeby, żeby korzystać z tego. Mm, bo ja, ja sam osobiście mogę powiedzieć, ja nie miałem takich warunków, nigdy nie miałem e, dostępności do takiej hali. Ja trenowałem o siódmej rano e, na przykład na, na ulicy Wazów przed, przed szkołą, e, w takich warunkach, że, że było naprawdę zimno. Mm, trenowaliśmy w dresach grubych, e, po treningu kąpaliśmy się w zimnej wodzie i szliśmy do szkoły, e, ale tak było i, i, i to też pokazywało, jak, jak budowało nasze charaktery, to jakie ma mm, podejście do tego. I wtedy to była też już taka selekcja naturalna, ale faktycznie no, chcemy stworzyć tutaj wspólnymi siłami warunki, wizję na, na ten rozwój zielonogórskiej młodzieży, bo kochamy i chcemy, żeby też się tym zaraziły i miały możliwości, żeby rozwijać się w jak najlepszym stopniu, ale to tak jak powiedziałem, no, wspólnymi siłami trzeba stworzyć na to wszystko wizję, plan i tu nie chodzi też o to, jak ja tylko to widzę, bo, bo tutaj sporo głów, umysłów musi wspólnie przedyskutować i znaleźć rozwiązania na to wszystko, jak chcemy to poprowadzić. Cieszę, że jestem częścią tego, bo, bo to jest też dla mnie jasny sygnał, coś szczególnego, że, że mogę dołożyć też swoją Bo już jakiś czas temu dałem jasny sygnał, że, mm, że na tym mi zależy, e, bo, bo sam dostałem sporo od Zielonej Góry, sporo od e, S K M-u, od e, koszykówki młodzieżowej tutaj, gdzie, gdzie przyszedłem, e, gdzie się wychowałem tak naprawdę i, i, i gdzieś tam koncepcja Filip Matczak Basketball Camp to też było e, to, żeby dać, dać coś od siebie i, i tutaj teraz wdrożenie te, w ten cały zamysł związany z S K M-em jest jeszcze bardziej dla mnie e, napędzający, nakręcający.
Filip Matczak w Zastalu Zielona Góra na trzy lata. Kończymy powoli, bo tutaj e, e, ekipa chce z Filipem Matczakiem porozmawiać, jeszcze zbić e, piątkę. Ekscytacja tym sezonem jest. Ja takie mam poczucie, że to naprawdę może być bardzo interesujące, e, bardzo interesujące rozgrywki.
No jest, jest ekscytacja i to bardzo duża, e, tym bardziej dla mnie, gdzie, gdzie gdzieś emocjonalnie jestem bardzo związany z Zieloną Górą. Cieszę się, że e, powstaje naprawdę ciekawa drużyna. E, wrócił trener Miłoszewski, jest Andy Mazurczak, Krzysiu Sulima, e, chłopaki z e, poprzedniego sezonu i poprzednich sezonów, Marcin Woroniecki, Michał Sitnik, e, Miłosz Góreńczyk. Nie przez przypadek zacząłem od nich, bo to tak naprawdę wiemy, jak, jak Polacy są e, gdzieś tam e, istotnym e, wątkiem, jeżeli chodzi o budowę zespołu, o szatnię, o atmosferę, e, więc cieszę się, że naprawdę mamy e, fajnych, pozytywnych chłopaków, e, którzy mogą po prostu stanowić o tym, że ta atmosfera w naszym zespole będzie na takim poziomie, na jakim chcemy. Do tego e, decyzje związane z obcokrajowcami Phila Fejna znam bardzo dobrze ze Szczecina, więc e, myślę, że on dorzuci swoją bardzo, bardzo pozytywną e, cegiełkę do tego wszystkiego i o to nie trzeba się martwić. E, są nowi zawodnicy, których, których gdzieś tam nie znamy, e, ale tak jak mówię, myślę, że, że jako kolektyw pomożemy im do tego, żeby wdrożyć się i odnaleźć w tych, tych realiach, w tych warunkach jak najszybciej, e, bo sami wiemy, jak czasami wyjeżdżamy, nawet jak jedziemy do innego klubu w Polsce, a, a tym bardziej tutaj chłopaki przyjeżdżają e, z zagranicy, e, dołączą do naszego zespołu, to będziemy chcieli gdzieś tam pomóc im jak najszybciej się odnaleźć, e, wdrożyć w ten zespół i tym bardziej gdzieś zrozumieć e, system i no, mamy czas na to, żeby, żeby przygotować się jak najlepiej do, do startu sezonu i, i chcemy wykorzystać ten czas jak najlepiej, mm, więc co, wszystkie ręce na pokład i, i robimy swoje i miejmy nadzieję, że będziemy w pełni zwarci i gotowi do tego, żeby, żeby wejść e, odpowiednio w sezon, który, który jeszcze przed nami.